Cześć, witajcie na kanale Matura Last Minute. Dzisiaj omówimy pytanie numer sześćdziesiąt cztery. Normy społeczne ograniczają człowieka czy porządkują życie? Omów zagadnienie na podstawie tanga Sławomira Mrożka. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Z serią Pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy. Od chwili narodzin człowiek staje się częścią określonej społeczności, która funkcjonuje według ustalonych zasad. Normy społeczne są niezbędne, aby życie w grupie przebiegało harmonijnie i zdrowo. Jednakże istotne jest, aby te zasady były umiarkowane, pozwalając jednostce na zachowanie poczucia wolności. W dramacie Tango Sławomira Mrożka autor ukazuje konsekwencje całkowitego odrzucenia norm społecznych, co prowadzi do chaosu i dezorganizacji. Utwór stawia pytanie o to rolę norm w życiu człowieka oraz ich wpływ na jego wolność. Normy społeczne pełnią kluczową rolę w organizowaniu życia wspólnoty i są niezbędne dla jej funkcjonowania. Jednakże ich nadmiar lub nadmierna rygorystyczność mogą ograniczać wolność jednostki, prowadząc do poczucia zniewolenia. Z tego powodu konieczne jest znalezienie równowagi między przestrzeganiem zasad a zachowaniem indywidualności. W dramacie Tango Sławomira Mrożka przedstawiona jest rodzina głównego bohatera, Artura, jako przykład środowiska pozbawionego norm i zasad. W tej rodzinie panuje anarchia, tradycyjne wartości zostały odrzucone, a brak jakichkolwiek reguł prowadzi do chaosu i rozkładu więzi społecznych. Artur, młody idealista, pragnie przywrócić porządek poprzez wprowadzenie zasad i odnowienie tradycji. Jego działania symbolizują próbę uporządkowania życia oraz nadania mu struktury. Mrożek w swoim utworze nie opowiada się jednoznacznie za przywróceniem dawnych norm, ani za ich całkowitym odrzuceniem. Zamiast tego wskazuje na potrzebę równowagi. Życie bez zasad prowadzi do dezorganizacji, ale zbyt rygorystyczne normy mogą tłumić indywidualność człowieka. Autor podkreśla, że kluczowe jest znalezienie złotego środka między porządkiem a wolnością. W powieści Ferdydurke Witolda Gombrowicza poruszony zostaje problem wpływu norm społecznych na jednostkę. Gombrowicz ukazuje te zasady jako mechanizmy ograniczające indywidualność człowieka. Przez groteskę i ironię autor przedstawia, jak normy deformują ludzką tożsamość, narzucając sztuczne role i oczekiwania społeczne. W Ferdydurke dostrzegalny jest pesymizm wobec możliwości ucieczki od wpływu społeczeństwa. Człowiek, funkcjonując w grupie, nieuchronnie traci swoją wyjątkowość. Gombrowicz sugeruje, że normy społeczne są zarówno narzędziem porządku, jak i źródłem ograniczeń dla indywidualności jednostki. Normy społeczne są nieodzownym elementem życia każdej wspólnoty, porządkują relacje międzyludzkie i umożliwiają harmonijne współistnienie. Jednakże ich nadmiar lub całkowite odrzucenie prowadzą do skrajności, chaosu lub zniewolenia. Zarówno Mrożek w Tangu, jak i Gombrowicz w Ferdydurke pokazują różne aspekty wpływu norm na jednostkę, od porządku po deformację tożsamości.
Kluczowym wyzwaniem pozostaje znalezienie równowagi między przestrzeganiem zasad a pielęgnowaniem indywidualnej wolności człowieka. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście, żebym omówił konkretne zagadnienie, śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku. Każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie kanał Matura Last Minute, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Pytania Jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.